Rybki w jakich cenach? To tutaj?
Od stu trzydziestu do trzydziestu pięciu.
O proszę, no śliczne. A tutaj jest piękny drapieżnik.
Te średnie po osiemdziesiąt.
A ten szczupaczek po osiemdziesiąt.
Po osiemdziesiąt.
A, szczup.
No i nie mówię o tej, bo ta sto pięćdziesiąt Murano.
Okej. No piękny szczupaczek za osiemdziesiąt. A tutaj już Murano. I to Murano w jakiej cenie?
Tak powiedzieli. sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. Tak powiedzieli.
A ten wazonik sto trzydzieści. Razem w komplecie dwieście dwadzieścia.
Piękna. sto pięćdziesiąt złotych, moi kochani. Tu taka sowa, która też prezentuje się zawsze wspaniale. Te sowy zawsze przykuwają uwagę swoim wzrokiem i pewnie mądrością, bo to symbol mądrości. I taka sowa ile kosztuje?
trzysta pięćdziesiąt.
trzysta pięćdziesiąt złotych. Dla wszystkich prymusów zbliża się koniec roku szkolnego. Należy Wam się, moi kochani, taka piękna sowa. Pozdrawiamy serdecznie.